Powiem wam, że zaraz będę dalej kręcił. Katar mam nie dlatego, że walę, chociaż może tak myślicie, bo po prostu zjadłem silną bułeczkę, kurwa cię. Nie będę przeklinał, tyle może na kanale. Ale historia się dalej toczy, mordy! Ona do mnie pisze, że jest w ciąży. Ja mówię, ja wam pokażę wszystko na moim kanale, że jak jesteś w ciąży, no to kurwa z Piotrkiem. Przecież do niego pojechałaś się ruchać od razu po mnie. No i tak ja byłam pijana. Ja nie wiedziałam, co robię. Kurwa, ruchałam się z nim 3 dni, ale na siłę chyba. Tylko że on mówi, że jest bezpłodny, nie? <laughs> Ale ja tego niby nie wiem, nie? Bo to jest taka parodia. No chcę wam to wszystko pokazać, jak ona teraz ma zagwozdkę, nie? Bo chciała być cwańsza od wszystkich, nie? Że zrujnowała komuś życie, kurwa, i czas i w ogóle. Dobrze, jestem silny, kurwa. Ale jak wam mówię, są ludzie, którzy mogliby sobie z tym nie poradzić, nie? I za to takie kurwy się powinno od razu, kurwa, niszczyć w zarodku. Nie dawać im się, kurwa, do się dostać, kurwy jebane, nie? No ale dobra, opiszę wam to wszystko zaraz w filmiku. Zaraz jem śniadanie i działam dalej, nie? No mam nadzieję, że dzisiaj kanał już będzie chodził i dzisiaj będę miał pierwsze wasze komentarze, nie? Pozdrawiam z Holandii, Wojtas, pozdro NL, trzymaj tam mordy się!